W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wychodzimy ze świątyni, z Eucharystii, aby tutaj na tym miejscu przedłużać to wezwanie Pana Jezusa, który nam mówi, abyśmy szli, bo ofiara została spełniona, abyśmy tą ofiarę też nieśli tym ludziom, których spotkamy na drogach naszego życia, żebyśmy też byli uczniami, którzy niosą pokój Polsce, temu światu. I tego chcemy. Odchodząc ze świątyni, mamy świadomość tego, że każdy z nas jest świątynią Ducha Świętego poprzez to, że słucha Słowa Bożego, że przyjmuje Pana Jezusa do swojego serca. I chcemy być tym, którzy nieustannie swoją wiarą wypraszają dar tego dobrego, odważnego pasterza dla Kościoła i dla naszej Ojczyzny. Co miesiąc gromadzimy się 10 na tym placu, aby przede wszystkim pamiętać o tych, którzy odeszli do nas w tak tragicznych warunkach pod Smoleńskiem, kiedy polegli, jadąc oddać hołd tym, którzy zostali bestialsko mordowani w Katyniu. Dziękujemy Panu Bogu za ich życie, za ich posługę dla narodu, dla Ojczyzny i prosimy dla nich o dar życia wiecznego. Wspominamy świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego żonę Marię i wszystkich tych, którzy tam w tym czasie polegli pod Smoleńskiem. Ojcze nasz, któryś jest w